Dzień doberek, to znowu ja i kolejna reakcja na polską muzykę. Bardzo Wam się spodobała moja reakcja na Gibbsa, więc dzisiaj słuchamy Gibbsa i Opała. Gibbs i Opał, Bletka. Wiem, co to jest bletka, ale nie mam pojęcia, o co pójdzie w tej piosence. N- nawet nie domyślam się, więc lecimy. To będzie coś smutnego? A to jest Gibbs, czy to jest Opał? Bardzo przystojny chłopak, ale ma bardzo smutne spojrzenie. Obstawiam, że piosenka nie należy do tuc, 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 nie?
Odklejony jak pletka pośliniona ze złej strony. Się poruszam po miejscach niezauważony i tak otumaniony jak większość w tym mieście. Rozerwane serce przez emocje targane wiecznie jak bletką na wietrze.
Uch, już mi się to podoba. Nie wiem o co, co tam, co ty, bleh. Jeszcze raz.
Odklejony jak pletka pośliniona ze złej strony. Się poruszam po miejscach niezauważony i tak otumaniony jak większość w tym mieście. Rozerwane serce przez emocje targane wiecznie jak bletką na wietrze. Jestem odklejony jak pletka pośliniona ze złej strony. Się poruszam po miejscach niezauważony. Wciąż dzwonią telefony, a ja odbieram jak fobię. Z nadzieją, że wyświetlę twój numer wśród nieodebranych połączeń. Napisałem ci w S
To wchodzi momentalnie. Do, pierwsze, pierwsze piętnaście sekund, a ja już, a ja... Pff.
Nieodebranych połączeń. Napisałem ci w S M S-ie, że jebać jesień. Ty odpisałaś mi opał, gdzie jesteś, jest pół do
To jest Opał, okej, okej.
Ci w S M S-ie, że jebać jesień. Ty odpisałaś mi opał, gdzie jesteś? Jest pół do trzeciej, ja chodzę po mieście i szukam uniesień. Nie wiem co przyniesie mi ten spacer w betonowym lesie. Ciągle siebie karcę, że w tym starym dresie lewa kieszeń niesie potarganą bletę. Ciągłe myśli przesiew, tak mi ryje dekiel. Na razie to idę przed siebie, ale nigdy nie wiem, czy nie skręcę i nie polecę. Nasz limit się nigdy nie kończył na niebie. Ty chcesz być jak my, to ziom nie polecę. A Cici mi pisze, że chciałaby tańczyć jak małpa. Ja chciałbym pomilczeć jak małpa i w obu przypadkach nas popchała do tego ta pierdolona nostalgia. Jestem głosem twoich ulic, echem odbitym na klatkach deszczu strugi zmyją brudy.
Słuchajcie, tak mi się podoba vibe tego teledysku. On jest tak fantastycznie, fantastyczny. Trochę mi przypomina, wiecie co? Serial Euforia. Nie wiem, czy oglądaliście. Dajcie znać w komentarzach, czy wy też tak myślicie, ale no naprawdę, no jest taki vibe i te kolory, ten taki neon fioletowy, różowy. Uff.
Na klatkach deszczu strugi zmyją brudy, przy tym kolorując asfalt. Zburzona w kałużach tafla domywa najmniejsze kłamstwa, ale odbita w nich prawda daje mi namiastkę miasta. Odklejona jak pletka pośliniona ze złej strony, się poruszam po miejscach niezauważony i tak otumaniony jak większość w tym mieście. Rozerwane serce przez emocje targane wiecznie jak bletką na wietrze. Jestem odklejony jak pletka pośliniona ze złej strony, się poruszam po miejscach niezauważony. Wciąż dzwonią telefony, a ja odbieram jak fobię. Z nadzieją, że wyświetlę twój numer wśród nieodebranych połączeń. Napisałem ci na WhatsAppie, że coś ciągle dzieli nas jak drag cutter, ale skoro tworzymy tą watachę, no to nie podzieli nas jak hajs w rapie. Skrajne emocje to drag dla mnie, rozprowadza mnie kurwa drag card.
Skrajne emocje to drag dla mnie.
Jak hajs w rapie. Skrajne emocje to drag dla mnie, rozprowadza mnie kurwa drag kartel. A na końcu tęczy tam gdzie szczęście właśnie znajdę coś, co zmniejszy na nietolerancję. Tak długo jak ludzie mi mówią,
Jakie te dziewczyny są piękne w ogóle. Każda jest piękna, naprawdę.
skrajne emocje to drag dla mnie, rozprowadza mnie kurwa drag kartel.
Każda jest, ma niesamowitą urodę.
A na końcu tęczy tam gdzie szczęście właśnie znajdę coś, co zmniejszy na nietolerancję.
No, no zobaczcie. O wow.
Tak długo jak ludzie mi mówią, że moja muzyka tu daje im wsparcie. Tak długo jak mam z tego zacisz i pasję, a czasem prywatną terapię. Tak długo jak mam z tego ciapę i kapie mi papier, zaznaczę, że pracę. Tak długo by kuwa pisz sobie na czacie, że Opał to jest smutny raper. Dwa razy nie stracę. Styl, styl. Nie do podjebania jak ostatnia szluga z Biksy. Klik, klik.
Szluga. Papieros? Tak? Szluga. Szluga, szluga, fajka. Pa- to jest papieros, tak?
Nie do podjebania jak ostatnia szluga z Biksy. Klik, klik. Bo pogubiłem się jak nieoddane zapalniczki. I need I nie wiem, co przyniosło. Pogubiłem się jak nieoddane zapalniczki. I need I nie wiem, co przyniosą karty mi jak Dixit. Spełniam sny, spełniam sny. Więc dlaczego nie chcesz się mi przyśnić?
Z tej piosenki można normalnie cytaty po prostu robić. Każda zwrotka to jest jakiś cytat. Każdy wiersz, bym powiedziała, to jest cytat.
Spełniam sny, spełniam sny. Więc dlaczego nie chcesz się mi przyśnić?
Spełniam sny, więc dlaczego nie chcesz się mi przyśnić? Czy on sam pisze piosenki? Czy on jest piosenkarzem, czy jest tylko wykonawcą? Jeśli jest też piosenkarzem, to powiem Wam szczerze, że ja chyba niedługo zostanę fanką Opała. Bardzo mi się podobają jego teksty. Mówię poważnie.
Dixit, spełniam sny, spełniam sny. Więc dlaczego nie chcesz się mi przyśnić?
Ja mam jeszcze jedno pytanie. Gdzie jest Gibbs? Trzy minuty już jakby no... Okej.
Sny, spełniam sny. Więc dlaczego nie chcesz się mi przyśnić? Odklejony jak pletka pośliniona ze złej strony. Się poruszam po miejscach niezauważony i tak otumaniony jak większość w tym mieście. Rozerwane serce przez emocje targane wiecznie jak pletką na wietrze. Jestem odklejony jak pletka pośliniona ze złej strony. Się poruszam po miejscach niezauważony. Wciąż dzwonią telefony, a ja odbieram jak fobię. Z nadzieją, że wyświetlę twój numer wśród nieodebranych połączeń. Odklejony jak pletka pośliniona ze złej strony. Się poruszam po miejscach niezauważony i tak otumaniony jak większość w tym mieście. Rozerwane serce przez emocje targane wiecznie jak pletką na wietrze. Jestem odklejony jak pletka pośliniona ze złej strony. Się poruszam po miejscach niezauważony. Wciąż dzwonią telefony, a ja odbieram jak fobię. Z nadzieją, że wyświetlę twój numer wśród nieodebranych połączeń.
No signal. Ja się normalnie rozkoszowałam każdą sekundą tej piosenki. Ścieżka dźwiękowa fantastyczna. W skali od jednego do dziesięciu piętnaście. Tekst fantastyczny. W skali od jednego do dziesięciu milion. Kurwa, nie ma takiej liczby. Bardzo mi się spodobało, naprawdę. Ta nuta jest niesamowita. Nie wiem, w którym roku się pojawiła ta piosenka. Na pewno dodam do swojej playlisty. Będę tego słuchała, jak to się mówi, do dziur. Normalnie, aż mi uszy odpadną.
Super! Dziękuję Wam serdecznie za polecenie tej piosenki i dajcie znać w komentarzach, koniecznie dajcie znać, czego słuchamy dalej.